A więc cześć, ja jestem Sylwia, a to jest taki po prostu zwykły odcinek. Chcę wam dzisiaj w tym odcinku pokazać według mnie jedną z najlepszych właśnie aplikacji do nagrywania. Tutaj mam takie coś jak edytowanie filmów, rozdzielczość filmu. Możecie sobie ustawić, jaką chcecie. No, jakość też. Co tutaj jeszcze mamy? Na przykład nagrywanie dźwięku, to tryb nagrywania standardowy czy podstawowy. Ja tam mam standardowy, bo nie wiem, co daje ten drugi. Okno tam, okno nagrywania podczas czegoś tam, tam jakiegoś coś. Co my tu? No i mamy na przykład, no dużo mamy jeszcze tych jakby wszystkich tych ustawień mamy bardzo dużo. Jeszcze możemy sobie tutaj edytować filmy, ale to raczej tak mniej. Tutaj no, zrzut ekranu, bum, i zrobiony zrzut ekranu. Aparat tutaj, to chyba jest kamera, o ile się nie mylę, ale zobaczę. No zezwolę, dawaj, dawaj. Łops, łapanie, daj. Źle. No więc tutaj mamy jeszcze, możemy sobie znak wodny wyłączyć. To jest, nie wiem co to. Znak wodny możemy wyłączyć, ale no, czyli ten napis recorder, ale to już ten. Tutaj motywy możemy mieć albo taki jak ten, który chcemy, tylko że to jest niestety, ale płatny. Mi tam jest, ja mam najbardziej radzę zwykłe, bo jest no jedno z lepszych według mnie. Że nie, tam niepotrzebny język jakiś tam, jaki chcecie, to tam możecie. Opinia, ja tam napiszę byle jaką opinię, na przykład elo, fajna apka do nagrywania. I jeszcze, no, uśmieszek. I git, wysłano. Tutaj jeszcze wersję mamy najnowszą, czyli dwa coś tam, nie wiem. Tutaj jeszcze o nas, skontaktuj się z nami recorder 2016@gmail.com. No to co? To było tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba. Cześć.